Nazywam się Józef Bartnik, urodzony w Brnie w 1920 roku. Losy mojej rodziny są ściśle związane z Sudetami, z wyszczególnieniem rejonów Mezimesti oraz miejscowości Waldenburg. Mój ojciec w poszukiwaniu pracy zawędrował do tego górniczego miasta. Jako 15-latek zmuszony byłem także do pracy w kopalni. Nasze mieszkanie było ciasne i obskurne. Mieszkaliśmy w najstarszej i najbardziej ohydnej części miasta. W 1935 roku coraz bardziej fascynowały mnie poczynania oraz dokonania Adolfa Hitlera. U nas w Czechach powstawało coraz więcej organizacji popierających faszystów. Ja osobiście byłem nimi oczarowany. W 1938 roku jestem już członkiem Frondy i z dumą noszę opaskę ze swastyką. Pragnę wstąpić do SS. Jednak mój ojciec odmawia podpisania deklaracji mówiącej o naszym niemieckim pochodzeniu. Trudno, donoszę na ojca, iż kolportuję komunistyczne ulotki. Skutek jest natychmiastowy, wywożą go do KL Dachau. Nie mam pojęcia, czym jest ten obóz, jednak zapewnienie ze strony Niemców, iż to placówka koedukacyjna, zupełnie mi wystarcza. Jestem podczas defilady oraz przejazdu Adolfa Hitlera do Pragi. Sudety są niemieckie. Rozpiera mnie duma, iż jestem już członkiem oraz obywatelem tego dumnego narodu. Nie pracuję już na kopalni, zostałem przydzielony do kompanii wartowniczej. Jest ona stworzona z myślą osłony kopalni, która działała w miejscowości Wistersgersdorf. Moje podanie zostaje w końcu rozpatrzone, mogę wstąpić do Wehrmachtu. Wyjeżdżam do miasta o nazwie Breslau. Jakie jest to wspaniałe miasto. Trafiłem do koszar na obrzeżach miasta. Budowane jest lotnisko. Nazwa miejscowości przed nami utrzymywana jest w tajemnicy. Jednak mam wspaniały widok na jedyną w okolicy górę w miejscowości o nazwie Zobten. Zbliża się nowy rok, 1939 rok. Lotnisko jest już na ukończeniu, jednak coraz bardziej jesteśmy izolowani. Coraz więcej tajemnic. W grudniu pierwszy raz mam do czynienia z SS-manami, z dziwnymi oznaczeniami. Poza podstawowymi symbolami SS oraz trupich główek mają naszywki ze smokiem ziejącym ogniem. Z nikim nie rozmawiają, cały czas trzymają się na uboczu. Jednak mylę się bardzo, to oni trzymają nas na dystans. Mamy zakaz opuszczania do zmroku naszych kwater. Nocą obserwujemy dziwne światła na niebie. Któregoś dnia, na początku stycznia 1939 roku, dostajemy ostrą amunicję. W trybie alarmowym jedziemy do miejscowości Gorkau. Stoi tu zamek malowniczy jak z bajki, jednak straszny, straszny. Jego otoczenie budzi grozę. Mamy obstawić teren i strzelać do każdego, kto będzie próbował przedrzeć się przez nasz kordon. Rozkaz jest jednoznaczny. Mamy strzelać bez ostrzeżenia do każdego cygana, jakiego zobaczymy. Noc mija na oczekiwaniu oraz walce z mrozem. Jest nas dwóch Czechów, teraz już Niemców oraz czterech Słowaków. Stanowimy obsługę KM. Naszym dowódcą jest młody kapral z Monachium. Wszyscy mu zazdrościmy. Na dniach przenoszą go do SS. To on nam opowiada o blokadzie zamku. Chodzi o cyganów, konkretnie o dzieci Isztwana Tepesza. Są to wolni cygani, którzy raz w roku już od wieków odbywają dziwną pielgrzymkę na szczyt góry. Mają specjalną przepustkę oraz pozwolenie samego Himmlera. Swobodnie mogą przemieszczać się po terenie III Rzeszy. Tym razem jednak coś poszło nie tak. Ktoś powiesił ich króla w powozowni, do tego zginął ich jakiś bożek, ponoć okrutnie czczony.
O ochronę poprosił właściciel zamku, bojąc się zemsty pozostałych Cyganów. Jednak po Cyganach oraz ich taborach już nie ma śladu, jakby wyparowali. O 4 nad ranem stanowisko przy cmentarzu otworzyło ogień w kierunku lasu. Wszystko trwało kilka minut. Salwy z KM, detonacja granatów. Zapadła zupełna cisza. Światła na zamku przygasły, a nas mimo siarczystego mrozu owiła nieprzenikniona mgła. Nigdy nie zapomnę grozy, jaka mnie ogarnęła. Strach wtedy, jaki mnie ogarnął, przewyższył wszystko, co do tej pory doświadczyłem teraz i później. Nawet szarża ruskich czołgów na nasze stanowiska pod Kijowem nie budziła we mnie takiego uczucia. Dopiero pod koniec wojny to uczucie powróciło w miejscowości Wistersgesdorf. Gdy nastał świt, w szyku ubezpieczonym udaliśmy się na stanowisko sierżanta Millera. Widok był przerażający. Sześciu naszych rozerwanych na strzępy, nie wiadomo czyje członki, gdzie leżały, kto i jak, w jaki sposób zginął. Całą zawartość żołądka dołączyłem do tego makabrycznego widowiska. SS-mani rozbroili nas, załadowali na ciężarówkę i zawieźli do miejscowości Zobten. Tam wielotygodniowe przesłuchanie i na koniec przysięga, iż nigdy nikomu nie wyjawimy szczegółów tego zajścia w Gorkau. Pod koniec, pod karą śmierci. I tu wielka niespodzianka oraz dla mnie największe wyróżnienie. Rozkaz przejścia do SS Einsatzgruppen. Od dzisiejszego dnia moje życie zmienia się. Przestaje istnieć jako Józef Bartnik. Rodzi się Otto Buchholz. Co się stało z pozostałymi moimi kompanami, nie wiem. O moim losie przesądził donos na ojca oraz brata. Rokowałem na dobrego SS-mana. Zostałem przeniesiony w głąb III Rzeszy. Miejscowość była dla nas tajemnicą. 5 miesięcy szkolenia. Polacy to podludzie, Żydzi to robactwo, które należy wytępić. Adolf Hitler jest dla mnie jak Bóg. Z zapartym tchem czytam po raz kolejny Mein Kampf. Jaka to łaska od Boga, że zesłał nam takiego człowieka. Mój ojciec i mój, jakże to głupi brat, iż, przepraszam bardzo, mój ojciec i mój starszy brat to głupcy, iż odrzucili dłoń wyciągniętą do nich przez tak wspaniałego człowieka. Dostaję nowy przydział w zamian za zdemaskowanie kolejnej polskiej świni. W naszych szeregach ta świnia, ale dzięki mojej czujności już ten polski śmieć nie istnieje. Ten śmieszny Polaczek z Gdańska śmiał się krytykować naszego wodza i jego metody naprawiania tego zgniłego społeczeństwa. Idzie wojna, już niedługo. Żydzi i Polaczki zapłacą za krzywdy Europy te bękarty ententy. I jadę do Dachau, do najlepszej szkoły dla SS-manów. Jaka radość i duma rozpiera me piersi. Sam ojciec SS Heinrich Himmler będzie dowodził nasze szkolenie.
Pamiętna data, 1 września 1939 roku. Przekraczam bramy koszar SS w Dachau. Za moimi plecami wielki naród niemiecki zaczyna krucjatę przeciwko żydowsko-bolszewickim podludziom. Przydzielono mnie do kompanii odpowiedzialnej za selekcję, czyli wyszukiwanie oraz rozpoznawanie Żydów ukrywających się wśród więźniów więziennego elementu. Zajęcia odbywały się na terenie obozu. Bicie, tortury, egzekucje w imię słusznej sprawy krzepiły moje serce. Nie czułem nic poza nienawiścią i pogardą dla tych ludzkich śmieci w biało-niebieskich pasiakach. Całkowicie zapomniałem, iż tu właśnie przebywa mój ojciec i brat. W październiku, gdy nasz wódz odniósł ostateczne zwycięstwo i wymazał Polskę z mapy Europy, zostałem wezwany do komendanta obozu. Po kilku rutynowych pytaniach spytano, ile znaczą dla mnie runy SS. Czy jestem w stanie to, co mi jest najcenniejsze, w imię idei SS poświęcić? Moje odpowiedzi były jednoznaczne i zdecydowane. W tym momencie do rozmowy przyłączył się oficer ze znaczkiem smoka na rękawie. Spytał, w zasadzie nie pytał, nie poruszał ustami, jego słowa czułem głęboko w głowie. Czy jakbyś miał zabić ojca i brata w imię wyższej rasy, w imię Adolfa Hitlera, czy byś się zawahał? Zerwałem się z miejsca, krzycząc Sieg Heil. Przeprowadzono mnie do bunkra, który znajdował się w samym końcu obozu. Zeszliśmy kręconymi metalowymi schodami i dwa poziomy niżej. W małym pomieszczeniu na taborecie siedział mój ojciec. Jakiś żałosny widok. Całe życie był tchórzem i nieudacznikiem, a wystarczyło przyłączyć się do nas, panów tych nędznych robaków. Wychodzony, przerażony, chciałem go od razu zabić. Nienawiść, złość oraz pogarda do tych łachmanów siedzących na taborecie była tak dzika, jak dzika furia. To nie był mój ojciec. Ojciec to była nic nieznacząca istota, którą należało jak najszybciej unicestwić. Jednak oficer powstrzymał mnie, patrzył na mnie z wyraźnym zadowoleniem, kazał wprowadzić kolejnego więźnia. To był mój brat, nawet szkoda słów, aby go opisać. Zabić, wyszeptałem, jak oni śmierdzą, to robaki, te śmierdzące świnie. Egzekucji dokonałem metalowym prętem, byłem zdziwiony swoją szybkością oraz siłą. Zabicie obu zajęło mi tylko kilka minut. Dwa uderzenia i dwa trupy. Jaka ulga, dwa robaki mniej. Lekarz, który przyglądał się całemu zajściu, zbadał mnie, zmierzył temperaturę, następnie odesłano mnie do koszar. Kolejne dni mijały na szkoleniu, które polegało na wykończaniu tych nędznych istot. Żydzi to nie ludzie, Polacy także. Nasz wódz jest nieomylny, Polska nie istnieje, moi rodacy oficjalnie witali wyzwolicieli. Teraz dumnie służymy i stoimy przy boku wielkiego narodu niemieckiego. Szkolenie dobiega końca, dostaję awans. Jednak nie dostaję przydziału do jednostki bojowej, lecz jestem przeznaczony do bardziej wzniosłych zadań. Mam być przydzielony jako gwardia przyboczna lekarzy z organizacji Thule. Co za wyróżnienie oraz zaszczyt. Pierwszy kontakt z doktorem Wolfem był dla mnie jakby istniejący Oraz deklaracja oddania mu na całe życie. Potężny człowiek o spojrzeniu tytana. Silny, zdecydowany, jego wiara w potęgę i siłę oraz nasze ostateczne zwycięstwo zniewoliły mnie na lata. Przynależność do Thule wiązała się jednoznacznie z przynależnością do Ahnenerbe. Cały czas chłonąłem wiedzę związaną z historią, mitami i ze wszystkim, co wiązało się z nieśmiertelnością German. Coraz częściej brałem udział przy pracach doktora. Przerażały mnie i fascynowały zarazem. Ludzie mu towarzyszący budzili grozę. Zwykli esesmani schodzili nam z drogi, a gdy pojawiali się asystenci doktora oraz on sam, wszyscy popadali jakby w stan spowodowany strachem. Ja sam ulegałem jakby zmianom fizycznym. Moja muskulatura się powiększyła, a wydolność była niesamowita. Codzienne ćwiczenia fizyczne oraz zastrzyki wzmacniające, jakie otrzymywaliśmy, czyniły z nas Legion Pretorian, jak nazywał nas doktor. Nadszedł rok 1940. Szkolenie podstawowe miałem za sobą oraz kolejny awans. Teraz codziennie asystowałem doktorowi przy wyborze ludzi do eksperymentów. Nie miało dla mnie znaczenia kobieta czy mężczyzna, dziecko czy starzec. Wszyscy oni byli tylko robakami, które mieliśmy usunąć z powierzchni świata, aby nasza rasa panów mogła żyć godnie i dostatnio. Ostatnio biorę udział w ceremoniach na cześć Boga Wotana. Żyję jakby w innym świecie. Boskość naszego wodza, nasze przeznaczenie, być panami nad tymi nędznymi robakami. Nasz Führer prowadzi nas od zwycięstwa do zwycięstwa. Francja, Belgia, Holandia są już nasze. Jednak największe znaczenie dla mnie mają badania doktora. Przyszedł czas opuszczenia Dachau. Miejscowi ludzie zaczynają się skarżyć na krzyki ofiar. Przenosimy się do rejonu, który już znam. Z powrotem jestem w Breslau. Znajdujemy szpital w centrum miasta nieopodal zakładu kąpielowego. Dwa piętra oraz obszerne piwnice. Jest tu szereg korytarzy oraz kanałów, które adoptujemy dla naszych celów. Robimy to po to, aby zacni mieszkańcy tego pięknego niemieckiego grodu nie oglądali tych łachmaniarzy, których odbieramy z dworca kolejowego. Rozbudowujemy także podziemia, budujemy laboratorium i salę operacyjną dla doktora. Do naszej misji przyłączone są także inżynier z organizacji TOT. Pod moją komendą jest już przeszło 40 jeńców. W większości Polacy, Francuzi, Holender, Żydów niezależnie od specjalizacji zabijam podczas przeprowadzania zastrzelony przy próbie ucieczki. Doktor osobiście mi zwraca uwagę, abym już więcej ich nie zabijał, gdyż tylko oni są w stanie odczytać jakieś teksty. Inżynier coraz częściej wyjeżdża do Waldenburga. Dowiaduje się, iż nasze zadanie wymaga nowego terenu oraz odosobnienia. Mamy problemy z pozbywaniem się ciał. Byłem świadkiem kłótni doktora z jakimś cywilem. Chodziło właśnie o odpadki z doświadczeń doktora. Rzeka Oder do tego już się nie nadawała. Mimo iż mieliśmy do dyspozycji dwie barki, wyrzucanie ścierwa stanowiło problem. Coraz więcej pojemników oraz słoi zaczyna zalegać w pomieszczeniach. W lipcu mamy odebrać skrzynię specjalnego przeznaczenia. I tu zaczyna się problem. Bardzo wielki i to dosłownie skrzynię Musi przenosić naraz co najmniej 12 więźniów. Nasze korytarze są do tego celu za małe. Doktor wpada w szał. Jego pierwszy obieg jest już gotowy, a nie może go dokończyć z powodu braku owych skrzyń. Do tej pory nie wiedziałem i nie widziałem, nad czym pracuje doktor. Dzisiaj po raz pierwszy to widziałem. Mój podziw nie miał końca. Zachwyt i uwielbienie zarazem. To, co zobaczyłem, zapierało dech w piersiach. Super żołnierz, marzenie wszystkich królów i władców. Nasz wódz otrzyma go w prezencie. To będzie nasz triumf. Pod warunkiem, iż uda nam się go w porę dokończyć. Doktor wyjeżdża na kilka dni. Mi poleca pilnować wszystkiego. Każdy, kto zbliży się do laboratorium, ma zginąć na miejscu. Jest to dla mnie sygnał, iż mam pozbyć się jeńców. Nie stanowi to żadnego problemu. Doktor dzień wcześniej wywozi potrzebnych mu Żydów, reszta już nam jest niepotrzebna. Reszta to już śmieci. Wprowadzam 28 do schronu, zamykam za nimi drzwi hermetyczne i otwieram zawór z wodą. Po kilku minutach pomieszczenie jest zalane po sufit. Drzwi zamurowywują dwaj Polacy, którym obiecałem wolność oraz życie. Co za głupie istoty. Z jaką gorliwością wykonują swoje zadanie. Po położeniu tynku oraz okopceniu ściany niczym się nie różnią od pozostałej części chodnika. Wyprowadziłem ich niby na wolność. Dostają nowe ubrania, trochę pieniędzy i wódkę, to usypia ich czujność. Łamię im karki z dziecinną łatwością. Przerażenie oraz zdziwienie zastygły na ich twarzach. Kolejnych dwóch polskich bandytów znajduje żandarmeria przy składach węgla. To było moje ulubione miejsce pozbywania się miejsca. Ścierwa. Gdy wraca doktor, podziemia wyglądają tak jak w dniu, gdy tu przyszliśmy. W nocy pakujemy się na ciężarówki i wyjeżdżamy na dworzec. Tu cały transport wjeżdża na lawety. Owe ciężarówki to będzie nasz dom do końca wojny. Gdy pociąg się zatrzymuje, jesteśmy w miejscowości Wistes-Gersdorf. Mała stacyjka z rozbudowanym systemem kolejowym, przeszło 10 równoległych torowisk. Trochę mnie to zastanowiło. Dość duży węzeł przeładunkowy. Nasze ciężarówki pod osłoną nocy wjeżdżają do lasu. Po 40 minutach jazdy zatrzymujemy się przed sztolnią wykutą w skale. Doskonale zamaskowana. Na tyle duża, aby nasze auta mogły do niej swobodnie wjechać. Teraz dopiero personel może wysiąść z aut. Kierowców już nigdy więcej nie spotkałem. Domyślam, iż jest to kolejny etap utajniania naszych prac. Doktor oraz i inżynier udaje się do kolejnego wejścia odległego o jakieś 30 metrów. Ja i moi ludzie zostajemy rozbrojeni przez SS-manów z symbolem smoka. Jako jedyny zostaje na zewnątrz ciężarówki. Ciężarówki wjeżdżają do środka, teraz kierowcami są więźniowie. Po godzinie oczekiwania wartownik prowadzi mnie do sztolni, w której jest doktor. Chodnik jest oszalowany, dość dobrze oświetlony. Po wejściu około 50 metrów przechodzimy do korytarza wybetonowanego. Po przejściu kolejnego korytarza zatrzymujemy się przed windą. Mam sam wsiąść do windy. Wątła lampka w środku oświetla małą klatkę, w której się znajduje. Pod sufitem na rogu wisi wiązka dynamitu. To kolejne zabezpieczenie.
Winda zatrzymuje się jakieś 100 metrów poniżej. Wychodzę do oświetlonego pomieszczenia w stanie surowym. Kubatura około 60 metrów kwadratowych. Kilka par drzwi, jakieś skrzynie i ani jednej osoby. Czekam przy wyjściu z windy, która już odjechała. Słychać cichy szum powietrza, zupełna cisza. Nagle, nagle wycie, przeraźliwe wycie jakiegoś zwierzęcia wypełnia pomieszczenie. Nie robi to na mnie żadnego wrażenia. Moje nozdrza wypełnia nieopisany smród rozkładającego się miejsca. Po chwili z jednych drzwi wychodzi uśmiechnięty doktor. Pierwszy raz widzę ten grymas na jego twarzy. Wcale do niego nie pasuje. Gdy mnie przywołuje, z owych drzwi wychodzi jeszcze jedna postać. Jedynie co pamiętam z tego spotkania, to oczy tej osoby jakby wypełniały całą czaszkę. Tracę przytomność. Gdy się budzę, jestem w sali wypełnionej naszymi żołnierzami przywiezionymi z Breslau. Nie mam na sobie munduru, lecz dziwny kombinezon. Głowa mi pęka, a ciało pali, jakby ktoś oblał mnie wrzątkiem. Doktor coś tłumaczy Żydowi, którego przywiózł z Breslau. Gdy stary Żyd kiwa przecząco głową, doktor powala go na ziemię i przez dłuższą chwilę smaga go pejczem. Nakazuje mu wstać i daje do przeczytania jakąś kartkę. Żyd po raz kolejny odmawia. Doktor zamachnął się, aby starca powalić na ziemię, lecz zauważył, iż próbuje wstać. Podszedł do mnie, uśmiechając się, i wycedził przez zaciśnięte zęby. No nareszcie, nie będę za ciebie tu harował, to twoja robota. No i gratulacje, masz cząstkę Boga w sobie, jesteś naznaczony. Następnie wręczył mi bykowca. Dokończ to, tylko go nie zabij, będzie nam jeszcze potrzebny. Mówiąc to, oddał mi swojego... Oddalił się do swojego biurka. Odrętwienie minęło, jak ręką odjął. Działałem, jakby ktoś mną kierował. Wiedziałem, co mam robić i jak działać. Starzec stał naprzeciw mnie. W jego oczach widać było przerażenie i strach. Czy to mój widok tak bardzo na niego działał? Podsunąłem mu kartkę pod nos, zaprzeczył kiwnięciem głowy. Bicie nic tu nie da. Zatłukę gada, a i tak niczego z niego nie wyciągnę. Podszedłem do doktora, ten popatrzył na mnie z satysfakcją i zadowoleniem. Spytałem, czy starzec ma jakąś rodzinę, jeżeli tak, to gdzie? I ile czasu zajmie ich sprowadzenie. Doktor się tylko uśmiechnął. Ten grymas już prawie nie schodził mu z maski zwanej twarzą. Wykonał kilka telefonów i odrzekł. 2 dni. Starca zamknąłem w jego kojcu i zająłem się następnym Żydem, dużo młodszym. Ten skamlał, błagał, wzywał Boga na pomoc. Zanim otworzyłem jego klatkę, uciszyłem gada. Łzy oraz krew zalały mu oczy. Pokazałem mu ową kartkę, ten z wielką determinacją zaczął odczytywać kolejne znaki. Co jakiś czas skamlał po niemiecku, aby nie sprowadzać tu jego rodziny. Przydasz się, Żydzie. Doktor, zadowolony z wyniku rozmowy, podał kolejne kartki. Mój Żyd stwierdził, iż tylko stary może to odczytać. Doktor wymownie dotknął słuchawki telefonu. Mój Żyd natychmiast zrozumiał i zaczął podawać nazwiska kolejnych Żydów, którzy potrafią czytać te znaki. Stary Żyd zaczął wyć jak Poparzony. Podszedłem do kojca, jego twarz mówiła o wszystkim. Był zdruzgotany zdradą mojego Żyda. Nasze pomieszczenie zajmowałem tylko ja i doktor. Była to grota wykuta w skale o średnicy 100 metrów kwadratowych. Część zajmowały klatki z Żydami, część aparatura doktora. Mój pokój to prycza i szafa, w której trzymałem moje narzędzia pracy. Kiedy i jak wymieniano Żydów w klatkach, nigdy nie widziałem. Kiedy chodziłem na spoczynek, nie pamiętam przebudzenia. Były zawsze takie same. Paląca skóra i piekąca od wewnątrz czaszka. Stary Żyd nadal nie chciał współpracować. Na szczęście przywieźli jego rodzinę. Dwie córki z dziećmi oraz syna z żoną. Żyd miotał się w klatce, rzucając w naszym kierunku klątwy i przekleństwa. Pokazałem mu znaki, plunął w ich stronę. Natychmiast zabiłem jego synową. Pozostali zaczęli drzeć się i panicznie, w panice dzieci rozbiegły się po kątach. Jaka wspaniała scena. Doktor i ktoś zza parawanu przyglądał się moim metodom prowadzenia przesłuchania. Chwyciłem jedno ze szczeniąt, wszyscy natychmiast ucichli. Po raz kolejny pokazałem staremu Żydowi symbole, przytaknął skinięciem głowy. Doktor z uznaniem poklepał mnie po ramieniu. Ta dziwna postać zza zasłony przemówiła w mojej głowie, jej polecenie to rozkaz i pochwała zarazem. Starego Żyda i jego rodziny już nigdy nie widziałem, jednak dowiedziałem się, iż mieszkańcy nad nami w Wietersgerdorf, gdyż ich praca jest dla nas bardzo potrzebna. Pozostał mój Żyd i kilku tych, których dopiero przywieźli. Ciąg dalszy nastąpi.